Arturze, Wielki Brat zaprasza Cię do pokoju zwierzeń.
Już idę. Witam, wielki bracie.
Arturze, Wielki Brat ma dla Ciebie zadanie.
Słucham.
Masz zrobić recenzję kosmetyków do brody firmy Groomen. Jest to polska firma, młoda z Gdańska. Działalność rozpoczęli w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. W tych produktach nie ma parabenów, S L S, S L E S, silikonów, parafiny, sztucznych barwników czy składników pochodzenia zwierzęcego. Wielki Brat ma nadzieję, że wykażesz się kreatywnością.
Mam pytanie. Czy mogę zrobić to po swojemu?
Oczywiście.
I super. Witam, z tej strony Krasnal, witam na kanale Broda to nie moda. Słuchajcie, dzisiaj test Groomena. W sumie całego zestawu. W takim pudełeczku dostajemy zestaw, ale to tylko pudełeczko. Słuchajcie, testowałem Groomena przez dwa miesiące. Założyłem sobie, że jak skończy mi się olejek, wtedy będę właśnie, wtedy nakręcę właśnie tą recenzję. No i stało się. Słuchajcie, zacznijmy od szamponu do brody, bo w sumie pierw trzeba by było umyć tą brodę. Szampon. Szampon do brody. Butelka plastikowa o pojemności sto pięćdziesiąt mililitrów. To jest nic innego jak mydło. W płynie z naturalnych olejków, roślinnych oleju z nasion słonecznika oraz oleju kokosowego. Szampon wzbogacono o naturalne ekstrakty roślinne z szałwi i drzewa herbacianego, wzmacniając włosy i zapobiegając ich wypadaniu. Buteleczka ma super otwieranie, a tak wygląda szampon do brody.
Po pierwsze, jak nałożymy go na brodę, wcieramy brodę, myślimy, że on się będzie dosyć mocno pienił. On się nie pieni tak mocno, ale wydaje mi się, że on tak fajnie brodę natłuszcza. Po spłukaniu broda jest fajna, nie kręci się, co w moim wypadku w sumie yy, często bywało. Zapach. Do tego mogę się przyczepić. Na początku zapach jest yy, inny, odstający od yy, całego zestawu. Wydaje się, że to jest yy, jakby szare mydło. Jest troszeczkę drażniący i każdy na pewno zwróci na to uwagę. Ale po długotrwałym myciu wtedy ten zapach w końcu złapiemy tak, jak powinniśmy złapać całego zestawu. No ale to jest taki mały minusik właśnie na, na ten y, początek to trochę, trochę inaczej pachnie. Szampon do włosów. Butelka plastikowa o pojemności trzysta mililitrów. Do codziennego stosowania wzbogacony o ekstrakty roślinne z drzewa herbacianego, szałwi, nasion soi, wzmacniający włosy i zapobiegający ich wypadaniu. Baza myjąca zbudowana z delikatnych środków myjących produkowanych z oleju kokosowego, dzięki czemu nie podrażnia i nie przesusza włosów przy codziennym stosowaniu. Tak samo otwieranie jak w szamponie do brody. A tak wygląda szampon do włosów. No tutaj, co by nie było, to super się pieni, fajne włosy są po nim, można je fajnie rozczesać. Mówię to o krótkich włosach. No i można go stosować codziennie, ile razy się chce. Olejek. Butelka z brązowego szkła, wyposażona w pompkę, pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Składa się z olejów naturalnych, tłoczonych na zimno, takich jak olej ze słodkich migdałów, olej z pestek winogron, olej jojoba. Olejek doskonale się wchłania, nie pozostawiając na włosach tłustego nalotu oraz na skórze. Tak jak mówiłem wcześniej, ten olejek starczył mi na dwa miesiące. Wydaje mi się, że jak na moją brodę to jest fajny wynik. Stosowałem go raz dziennie, czasami dwa razy dziennie. To zależy jak i gdzie musiałem wyjść. W sumie najczęściej w pracy raz, a na weekend dwa razy przynajmniej.
Jest yy, wydajnym olejkiem. No i najfajniejsze jest to, że jest dosyć dużo go, więc naprawdę jeśli ktoś kupi ten olejek, nie będzie żałował i dosyć długo mu starczy. Pomada do włosów. Pojemność sto dwadzieścia gram. Jest to pomada wodna do włosów o mocnym chwycie i doskonałej zmywalności. Utrzyma fryzurę przez cały dzień. Wzbogacona o naturalne ekstrakty roślinne z czarnego pieprzu i pędów bambusa, wzmacniające włosy i skórę głowy. A tak wygląda pomada. Jest przezroczysta. Tutaj miałem mały problem z tym, że, że nie używam w sumie pomady, bo mam cienkie włosy i po prostu nie używam. Ale wpadłem na pewien pomysł, że wyślę, znajdę jakiś barbershop, który jeszcze nie używał ani tej firmy, ani tej pomady. Wyślę im i później udam się, żeby sprawdzić i żeby powiedzieli mi, co sądzą yy, o tej pomadzie. Więc, jak to mówią, technika nam sprzyja. Ja wychodzę i zaraz znajdę się w barbershopie. No i jestem.
Siemanko.
Kiniu, jestem w barbershop Kiniu. Dobrze mówię.
Bardzo dobrze.
Super. Słuchajcie, poprosiłem Kinia, żeby wziął i sprawdził pomadę. No i króciutko, powiedz mi, co sądzisz o tej pomadzie?
Y
Jakby, mówię, dodam, miałeś ją przez parę dni, żeby przetestować ją.
mhm.
No i co sądzisz o tej pomadzie?
Jest to, co sądzę o tej pomadzie. Jak dla mnie, y, może od razu zacznę, że jak najbardziej fajny produkt. Y, pierwsze, fajnie wygląda. Będzie fajnie wyglądał na półce.
Rzuca się w oczy.
Rzuca się w oczy. Opakowanie jak opakowanie. Plastikowe, ale to w niczym nie przeszkadza, jest normalne. Może co do pomady. Może do kogo ona jest skierowana? Jakie są moje odczucia?
Mhm.
Yy, skierowana jest do takich yy, typowych zaczesek na bok, przedziałki. Yy, niekoniecznie sprawdza się do włosów cienkich i dłuższych.
Mhm.
Może szarpać z tego względu, że jest dosyć gęsta.
No.
Ale to, że jest dosyć gęsta, sprawia, że fajnie rozprowadza się na włosy. Nie wiąże szybko, czyli po nałożeniu, nawet na suche włosy, można dość długi czas sobie ją przeczesywać, układać w jedną, w drugą stronę.
Rozumiem, czyli elegancko plastyczna jest, no właśnie.
Jest fajna, plastyczna. Yy, jak dla mnie idealne przełożenie jakości do ceny. Bo tak naprawdę za nieduże pieniądze dostajemy sto dwadzieścia gram fajnego produktu.
To jest też plus.
Który fajnie pachnie, który fajnie nabłyszcza, nawet na suchych włosach. Przy wilgotnych włosach, przy nałożeniu na wilgotne włosy, ona jeszcze bardziej się błyszczy.
Mhm.
Z tym, że przy wilgotnych włosach robi delikatny kask. Robi się lekko sztywna.
Kask.
Jedni to lubią, inni nie. Można ją przeczesać w ciągu dnia, zwilżyć grzebień, możesz ją sobie fajnie przeczesać.
Mhm.
I zapach utrzymuje się dość długo. Pytałem się yy, klienta, któremu ją nakładałem pierwszy raz tak naprawdę, był u mnie rano, o godzinie czternastej, piętnastej, mówi, że jeszcze czuć ten zapach, zapach, który nie przeszkadza, który nie jest tak intensywny, który nie sprawia, nie doprowadza nas do bólu głowy, bo nieraz są kosmetyki, które gdzieś tam nałożysz i one, ten zapach jest tak intensywny, że po, po paru godzinach po prostu on ci się robi już taki nie, niefajny.
Mhm. A, czy... No właśnie też słyszałem tak, że... Że przeszkadza. Przeszkadza, właśnie.
A tutaj, jak dla mnie, to jest naprawdę, na pewno pojawi się u mnie na półce.
O, super.
To już wiem. Tak jak mówię, no jest, nie odbiega jakością od kosmetyków, które kosztują tak naprawdę po sześć, siedem, osiem dych.
Fakt, muszę przyznać, że, że cena jest naprawdę dosyć ciekawa.
A co jeszcze mnie tutaj cieszy, że to jest polski produkt, tak?
No i to trzeba właśnie dodać, to jest polski produkt.
Polski produkt i naprawdę jest jakościowo, dla mnie, ja jestem na tak.
No i super.
Także polecam, polecam, bo jest naprawdę fajna, fajna, fajna pomadka.
Słyszeliście? Polecamy. Kiniu, słuchaj, dzięki. O to właśnie mi chodziło, krótko i zwięźle, żeby brody wiedziały tak naprawdę.
Nie ma problemu. Skierowane typowo do, do, do odbiorców takich, powiem, nie wiem, mało ogarniętych, nie dla, nie dla barberów, bo barber sobie ją nałoży raz i będzie wiedział, co to jest, tak?
Mhm.
A tutaj mówię, no dla osób, które nie wiedzą tak do, do końca, co stosować, to ta pomada na zaczeski, przedziałki,
W sumie na pierwszy raz to jest też fajny produkt, jakby ten.
bardzo fajny, bo jest prosty, bo jest łatwy. Jest łatwy do, jest łatwy do zmycia, bo jest wodny, tak?
No i od...
On jest, yy, zmywasz go normalnie, nałożenie też nie sprawia jakiegoś tam większego problemu, jak jest to czasem przy woskach czy przy glinkach. Nie? Także tutaj
No i właśnie o to chodzi. Jeszcze raz dzięki.
nie ma problemu.
Ja zmykam, dalej będę.
A ja to sobie zostawiam.
Nie ma sprawy. No już jestem. Słuchajcie, teraz króciutko i na temat podsumowanie.
Zapach. Cała linia pachnie tak samo. Na początek wyczuwalne są nuty cytrusowe, mandarynka, limonka i cytryna. Później zaczynają dominować zapachy czarnego pieprzu, imbiru i jaśminu. Bazowym zapachem są wetiwer, jaśmin i drewno cedrowe.
Ten zestaw powinien znaleźć się w każdej łazience, każdego brodacza. Jak i tego, który zaczyna, tak i tego, który już ma długą brodę. Pomyślałem sobie, że nadam skalę swoim produktom, które będę testował. Taką skalę od jeden do dziesięciu. Ten zestaw dostaje ode mnie siedem w skali brodatego zbira. No właśnie, niech to będzie skala brodatego zbira. No i co? Pozdrawiam Was, Krasnal.
Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Olejek. Olejek po nałożeniu na brodę nie zostawia. Znaczy, nie czuję się...
Nie zostawię żadnego koloru.
Nie, to za szybko. Następnym specyfikiem? Czy co?
A co to jest?
Nie, to jest szampon do brody. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was. A czym?
Ja już ziewam.